Ja nazywam się Ola, ta Ola od biologii i zapraszam Was do kolejnego działu pod tytułem Biochemia, w którym zajmiemy się chemicznymi podstawami życia. Zostały tutaj omówione wszelkie pierwiastki, mikro i makroelementy oraz ich znaczenie. Zostały również opracowane białka, cukry, tłuszcze i kwasy nukleinowe. W kursie znajdziecie oczywiście odcinek specjalny, czyli czas na praktykę, w którym omawiamy sobie najczęstsze zadania maturalne. W dziale dostępny jest również quiz, dzięki któremu możecie sprawdzić poziom swojej wiedzy, ile tam w głowach zostało. A wszelkie prezentacje, które ja wyświetlam w czasie lekcji, są dostępne w plikach do pobrania. Trzymam za Was kciuki, powodzenia, mam nadzieję, że będzie miło i bezboleśnie, a tym samym przypominam, że na naszej stronie są również dostępne inne działy w opracowaniu, które na pewno pomogą Wam przygotować się do matury na sto procent.